Dworzec zima czterdziestego roku. Wszystko płonie, ktoś przeraźliwie krzyczy. Jacyś ludzie o twarzach upiorów chwytają moje rodzeństwo i wrzucają do bydlęcych wagonów. Z głośników słychać przeraźliwe słowa.
Stacja Sibir.
Tej historii nie mogliśmy zatrzymać dla siebie. Zostań powiernikiem opowieści o cierpieniu, strachu, nadziei i miłości, która narodziła się w piekle zesłania.
Obiecuję, że odnajdę cię choćby na końcu świata.
Wrócę po ciebie i zabiorę do ojczyzny.
Obietnica. Historia, która wciąż budzi emocje. Ocala ją. Wydawnictwo Edycja Świętego Pawła. Książkę znajdziesz w dobrych księgarniach i na w w w kropka edycja kropka p l.